E, witam. Po wszystkich historiach fabularnych postanowiliśmy przedstawić Wam sposób na to, jak dobrze i szybko i tanio zjeść w domu studenckim, tak, i w warunkach studenckich, nie płacąc dużo. E, zacznijmy od składników. Crunchips, woda, pierś z kurczaka, czosnek granulowany, jak ktoś woli zwykły, to może uży-, użyć zwykłego. Coś w rodzaju przyprawy zbiorczej, tak? Czyli jest tu wszystko, co jest potrzebne, żeby było słone, pikantne, gorzkie, tak? Żeby działało na wszystkie kubki smakowe. Smalec e, wyborowy, najlepiej z, zwierzęcy. Bułeczka. Bułeczka jest taka, e, ponieważ będziemy jedli razem z Martyną, więc kupiłem taką jedną dużą i podzielę ją na dwie części. Teraz główny punkt programu, toster. Gotujemy pierś z kurczaka, zrobimy takie wingsy trochę w e, tosterze. To jest dezodorant, to nie.
Co jeszcze? Dwa Dla mnie nóż, tak jak jest, tak jest. I jeszcze szukam ostatniej części, widelec.
Ręce. Przed każdym gotowaniem myjemy ręce, tak? Myjemy ręce. Najlepiej w ciepłej wodzie. Jak ręce są czyste, wyjmujemy pierś z kurczaka. Ponieważ nie mamy też deski, więc kładziemy ją na folię, którą dała nam pani w sklepie. Toster się grzeje. To jest bardzo ważne, żeby toster był bardzo dobrze nagrzany. Co do przypraw, każdy dodaje przyprawy według własnego gustu. Nikomu niczego nie narzucam. Może być to jakiś dodatek w postaci chili, w postaci jakichś ostrych przypraw. Martyna, lubisz na ostro czy na...
Na ostro.
A, a lubisz czosnek? No to bardzo dobrze. Słuchajcie, porozwijemy kurczaka w takie paseczki. Najlepiej. Spróbujemy teraz wsadzić tę porcję już całą. Wiem, że powinienem coś mówić pewnie, ale ja mam taki zwyczaj, że podczas gotowania staram się jak najmniej mówić, staram się skupiać na tym, co robię. Ta porcja jest już gotowa. Moi drodzy, jest idealnie. Się idealnie podrumieniło, bo nie ma co tego palić. Nie ma co tego za długo trzymać w tej mikrofali. No więc teraz przeszliśmy do pokoju, żeby e, po prostu zjeść to sobie, tak? I nasza pani operator e, będzie kimś, kto oceni, czy, czy jest to zjadliwe. Więc smacznego. Smakuje ci?